Przepis na te najbardziej mięciutkie bananowe ciasteczka z czekoladą i masłem orzechowym. W ogóle ideał. Znajdziecie w jednym z e-booków ze zdrowej paczki e-booków. Jest tam ich 66 i cena za jeden wychodzi 2,27 złotego. Nawet nie euro, złotego. 2,27 za e-book. To za jeden przepis w sumie wychodzi kilka albo kilkanaście groszy. Ja naprawdę uwielbiam te e-booki i całym sercem się pod nie podpisuję. Link do paczki znajdziecie na dole. Polecam chociaż przejrzeć, co tam jest, czy coś Was bardziej zainteresuje. Ale jak na razie wszystkie opinie, które od Was dostałam o tej paczce, są pozytywne i po prostu tak się z tego cieszę. Ta promocja, ta cena zamiast 4400 150 zł jest tylko do 10 maja. Potem akcja zostaje zamknięta i już nie będzie wznawiana. A jeżeli chodzi o gratis ode mnie, pocztówka czy przepis, postanowiłam dać to i to. Więc jeżeli kupiliście z mojego linku, w mailu macie numer zamówienia i w opisie pod tym filmem piszę dokładnie, co trzeba zrobić, żebym wiedziała, gdzie tę pocztówkę w ogóle mam wysłać. No i jak odebrać ten przepis. Także przeogromne serduszko dla Was, bardzo dziękuję za wsparcie, bardzo dziękuję za miłe komentarze, jak opowiadałam o tej akcji, że też się cieszycie, że mam pierwszą współpracę. Mogę Wam zdradzić, że w sobotnim filmie będziemy gotować. Więc jeżeli kogoś to denerwuje, że ja będę coś robić w kuchni, to w sobotę może nie włączać filmu. No a jutro z samego rana mam zaplanowane 1,5 godziny gry w tenisa, więc myślę, że kilka ciastek uda mi się spalić. Swoją drogą w tej paczce jest też kilka e-booków właśnie o odchudzaniu, jak to zrobić w taki zdrowy sposób, a nie, że nie jedz niczego i biegaj. Są jadłospisy, przepisy, treningi. Myślę, że jeżeli ktoś by chciał zrzucić kilka kilo, ale wiecie, z głową, na spokojnie, to te publikacje naprawdę mogą w tym pomóc. A teraz obiecałam córce, że będziemy oglądać Kubusia Puchatka. Więc wiecie, taki babski wieczór. Coś tu się zawaliło. Natomiast tutaj mamy paletę.
Proszę nie hałasować, nagrywam. Mam wrażenie, że wszelkie budowy, remonty wokół mnie, one się już nigdy nie skończą, że to po prostu będzie taki element mojego życia. Zobaczcie, jak te włosy, one tak jeszcze sobie schną do końca. To zawsze mi się tak tutaj robi takie coś i tutaj, a tu nie. Jak to dziwnie wygląda. Czemu? Nie wiem. Moja jedyna sensowna opaska i w ogóle kupiłam dzięki poleceniu kogoś z Was, żebym właśnie wypróbowała czegoś takiego. Taka falka, a nie takie proste coś. I bardzo mi to fajnie trzyma włosy. Ale teraz też mogę sobie wiązać te włosy w kitek. O, może inaczej, może jakoś tak. No co mi się tutaj źle prezentujecie, jak ja pokazuję ludziom. W ogóle to ten tenis mnie wykończył. Moja kondycja, ona nie istnieje. Buduję ją zupełnie od zera i nie jest łatwo. <laughs> Naprawdę nie jest łatwo. Czuję się taka zastała. Na początku roku Wam też mówiłam, wracam do jogi, ale później przez wręcz kilka miesięcy, no tak mnie ta góra bolała, że po prostu joga jeszcze bardziej to nasilała. Teraz jest dużo lepiej, więc może teraz się uda. Po jodze jednak człowiek czuje się taki porozciągany, bardziej gibki, skłon można zrobić. No ale nie o tym. Będę sobie nakładała moją ulubioną maskę, ona jest taka nawilżająca. No i teoretycznie ona jest na noc, że po prostu nakładamy sobie grubą warstwę i idziemy spać. Ja będę na tyle szalona, że użyję ją teraz. Nie zamierzam wychodzić przez następne kilka godzin, więc czemu nie? To jest nowe opakowanie, już chyba moje trzecie. Z kwasem hialuronowym, kolagenem i elastyną morską. O, elastyna morska, no nie. Bardzo dużo wiem o tym składniku. Dam Wam link na dole, jeżeli ktoś by był zainteresowany. Będę sobie tutaj nakładać i... Ale ona ładnie pachnie. No naprawdę. I przy okazji poruszę temat może taki niezbyt fajny, ale nie za bardzo jestem w stanie zrozumieć niektóre komentarze. I trochę teraz wrzucam do jednego wora komentarze na YouTubie, na Instagramie i na TikToku, no bo w sumie te same treści albo podobne treści pojawiają się wszędzie. Wczoraj Wam wstawiłam ten krótki filmik, że ja się cieszę, że już nowotwór sobie poszedł, że mam dobre wyniki, a potem dostaję komentarze, że a nie ciesz się tak i tak wróci. No i ja ten tekst nie wzięłam sobie tak o z czapy, tylko ja naprawdę dostaję takie komentarze i zastanawiam się, dlaczego? Co ma na celu pisanie czegoś takiego? Naprawdę nie mogę pojąć, czy ludzie muszą być aż tak Podli? I tutaj może wyróżnię takie dwa typy tego typu komentarzy. Właśnie jedne, takie już naprawdę po chamsku wprost, nie ciesz się. Nie wiem, czy mogę używać tego słowa na YouTubie, czy znowu będzie miał ze mną jakieś problemy, więc powiem tak: nie ciesz się i tak odejdziesz z tego świata, albo nie ciesz się, rak wróci. Albo drugi typ, dużo bardziej łagodny, ale też nadal nie rozumiem, dlaczego napisanie czegoś takiego osobie, która właśnie otrzymała wreszcie po 2 latach dobre wyniki, w ogóle ma jakikolwiek sens. Moja ciocia też miała dobre wyniki, też się tak cieszyła, a 2 tygodnie, 2 miesiące później był jej pogrzeb. Czy to jest jakaś taka frustracja swoją sytuacją życiową, że naszej bliskiej osobie się to nie udało, więc jestem zły na cały świat i teraz niech się każdemu nie uda? I ja już też to kiedyś mówiłam na Instagramie, ale w sumie powiem też to tutaj, że ja miałam problem z czytaniem wiadomości czy komentarzy, jak powiedziałam, uhu, mam dobre wyniki, koniec leczenia, koniec nowotworu. Wchodziłam w sekcję wiadomości, to jakieś powiedzmy 29 na 30 było takich, ale super, Meg, właśnie na te wiadomości czekałam, bardzo się z Tobą cieszę, życzę Ci dużo zdrowia na przyszłość i tak dalej, i tak dalej. Ale powiedzmy ta 1 na 30 to była właśnie tego typu. Nie ciesz się tak, nowotwór to choroba śmiertelna, może teraz Ci się udało, ale zobaczymy, co będzie za kilka miesięcy. Albo na przykład, uwaga, uwaga, trzymajcie się, siedzicie. Jak się dowiemy o Twoim pogrzebie? I wtedy poczułam coś takiego, że zabierana jest mi ta radość, to całe cieszenie się, że wreszcie się udało. Więc stwierdziłam, że dopóki się nie nacieszę tym stanem, sama ze sobą, z moimi bliskimi, to po prostu na wszelki wypadek nic nie będę czytać. Kiedy ten czas euforii minął, pobyt w Polsce, gdzie naprawdę było mega fajnie, to wróciłam do tych wiadomości i staram się nadrobić je, ale ich tam było, nie wiem, z 200, więc pewnie zajmie mi to trochę czasu. No i tak jak myślałam, kilka było takich, wiecie, żeby tak szpileczkę wbić, nie? Też nie chodzi mi o to, że Wy nie możecie mi opisać jakiejś złej sytuacji ze swojego życia, jeżeli chodzi właśnie o swoich bliskich. No bo często dostaję wiadomości, że na przykład Meg, bardzo się cieszę, że Tobie się udało, niestety, na przykład, już weźmy tę ciocię, mojej cioci się nie udało i po 3 latach walki odeszła z tego świata. Ale to jest zupełnie inny przekaz niż, wiecie, to nie ciesz się tak. Ale dobra, wystarczy, wygadałam się, po prostu jakoś tak leżało mi to na sercu, już wyrzuciłam. Jak widzicie, ta maseczka się wchłania, jeżeli chodzi o tę biel na twarzy, a teraz będę się świecić jak sami wiecie co. Bombka na choince oczywiście.
Motorówka, tradycyjna maltańska łódź i samochód zarastający roślinnością. A wy co macie w swoich ogródkach? Więcej łodzi! Jestem bardzo wdzięczna światu, że istnieje coś takiego jak wiatr. Nie pogardziłabym jeszcze jakąś chmurą, bo ich brak. Powiem wam, że mega dziwnie się dzisiaj czuję. Tak jakby odczuwam niepokój, chociaż zupełnie nic niepokojącego się nie dzieje. Nie wiem, jak to w ogóle opisać. Trochę czuję się, jakbym wypiła z 10 kaw. Wiecie, jesteście tacy, no że aż się trzęsiecie. A nawet nie zaczęłam pić pierwszej. Dobra, już zaczęłam. Wiem, że ta kawa niewiele zmieni i nie pogorszy mojego stanu, bo to nie jest coś, co mam pierwszy raz. Czuję coś takiego, no od czasu do czasu, ciężko mi tutaj określić jakąś regularność, ale nie wiem, o co chodzi. I wydaje mi się, że nie jest to atak paniki, bo kiedyś takowy miałam kilka lat temu i to nie jest nawet bliskie temu, co wtedy przeżywałam. No więc nie wiem, nie rozumiem, ale jak czuję coś takiego, to ciężko mi nawet robić takie proste czynności, bo po prostu drżę i trochę serce mi bardziej wali. Teraz na przykład już nie, ale przez większość poranka tak było. Co mi jest? Chcecie być moim lekarzem <laughs> i dać mi jakiś pomysł, żebym mogła jakoś bardziej poczytać o tym i zobaczyć, czy to w ogóle jakiś taki kierunek, czy nie. Nie mam pojęcia, ale jest to mega niefajne. Więc chyba dzisiaj zamiast siadać do komputera, po prostu pójdę sobie na jakiś długi, powolny spacer. Jest piękna pogoda. Pooddycham świeżym powietrzem i może jakoś się uspokoję.